Hej, witajcie czaty, z tej strony Gabor w Minecrafcie. Tak, witam was bardzo gorąco w Minecrafcie. Czyli bądź co bądź w serii, którą chyba lubicie u mnie na kanale. E, tyle, że jest pewien problem, ponieważ jest dzisiaj czwartek wieczór, godzina osiemnasta trzydzieści pięć, ja zupełnie nie mam pomysłu na jutrzejszy film, więc postanowiłem, że odpalę mod S C P Lockdown na super płaskim świecie i spróbuję coś zbudować. <laughs> Mam oczywiście zainstalowany mod S C P Lockdown, może coś mi się uda zbudować, może się nie uda. Nawet nie wiem, prawdę mówiąc, co chcę zbudować, więc to, co się będzie działo w tym odcinku, to jest totalny freestyle dwudziestopięciominutowego budowania czegoś. E, mam zainstalowane mody, paczkę modów praktycznie z e, Technic Launchera na wersję jeden dwanaście dwa, paczkę modów związaną z oczywiście S C P, jest to S C P Lockdown i inne jakieś pomniejsze mody. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście zaczniemy sobie od mm, building blocksów, czyli zwykłych bloków. E, nie wiem, co zbudujmy. Może na sam początek weźmy sobie klasyk, czyli zbudujmy sobie malutką, e, malutką, malutką, e, e, k-, Boże, malutką celę klasy D. Ja mówię, totalnie nie mam pomysłu na to, zobaczymy, jak z tego wyjdzie. Mamy blok podłogi, mamy blok, e, ściany, więc może się tego trzymajmy. E, zacznijmy od podłogi. Tak wygląda podłoga, czyli dłużej tej, e, tej, tej, em, a może zróbmy dużo, zróbmy trochę większą tą, e, celę. Nie oszczędzajmy w środkach, mamy oczywiście ścianę, zwykłą białą, ok. E, nie wiem zupełnie po-, pojęcia, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że coś fajnego. Dajmy sobie na, na wysokość trzech bloków. Wyżej co cyk ściany. E, mam nadzieję, że nie zjecie mnie mocno za taki materiał, bo totalnie nie mam pomysłu na nic innego. E, zróbmy sobie jeszcze taki sufit, cyk. Mm, dobra, i zaraz trzeba będzie to jakoś ładnie us-, u, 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 upiększyć. Dobra, zróbmy sobie takie coś, cyk. O, dobra, i teraz trzeba będzie zrobić tutaj jakieś drzwi. Czy ja tu mam jakieś drzwi? Um, takich chyba S C P-kowych drzwi nie mam. Chyba, chyba, że w blokach funkcjonalnych. Nie, wpiszmy sobie door, ok? Door. Ok, są jakieś drzwi. Reinforcement door. One sobie wydają spoko. Reinforcement, no właśnie. No kurde, i tak to ja mogę do klasy D wchodzić. Okej, teraz tak, przydałoby się też jakieś światło, tak? Czy jest tu coś na zasadzie light? Czy jest jakiś może lantern, cokolwiek? Może nie light machine gun, ale nie, może, może coś to poszukajmy w tych kategoriach. Ja to jest za bardzo... Albo lamp, ewentualnie lamp to będzie też dobre. Lamp. Okej, jest jakaś lamp, nawet z moda S C P. Dajmy ją tutaj, okej, jest lampa, możemy ją dać tutaj. Mm. Co my tam dalej mamy, żeby jakoś, jakieś łóżko by się przydało, ok? Bed. Czy mamy jakieś łóżko, bo zwykłe domyślne niestety chyba będziemy zmuszeni go użyć. E, biedackie, bo czarne, e, z czarną kołderką. E, czy to jest po prostu zamykane? Tak, to jest po prostu zamykane. To wygląda sztos, ale tutaj zabrakło jeszcze jednego bloku, e, podłogi, cyk. I mamy nasze drzwiczki. Oczywiście przepraszam za slajmy. <laughs> Dobra, jest łóżko. Jeszcze przydałoby się dać jakieś, nie wiem. Hmm. Denerwują mnie slajmy, przepraszam, ale peaceful.
Póki, póki co nie muszę mieć czegoś innego, więc okej. Okay. No to co? Kibelek by im się przydał. Eee, nie wiem, gdzie postawmy kibelek. Tutaj możemy postawić kibelek. Cyk, mają oczywiście kibelek w celi. Eee, Możemy też zrobić, ja na przykład lubię tak w Minecrafcie robić, że wziąć e, jakiś na przykład jakieś schody e, i podłożyć się od dołu. Może nie w tym miejscu, ale w tym. O, nie zrobię. O, tak. I to wygląda jak taka swego rodzaju półka. Naprawdę. Nigdy w Minecrafcie budować nie umiałem. Wątpię, że nadal umiem. Dobra, mają kibelek. Mają w sumie... Um, mają kibelek, mają półeczkę, mają łóżeczko. Czy im coś jeszcze tu by brakowało? Chyba nie. To jest jednak cela klasy D, ona tu nic bardziej nie potrzebuje. Ewentualnie można zrobić jeszcze na przykład takie coś. To mi się wydaje, że może spoko wyglądać. Taki, bo ja wiem, rurę swego rodzaju. Eee, Boże, ten autojump mnie denerwuje. <laughs> Controls, autojump włączmy. I chyba tyle, jeżeli chodzi o jakieś udekorowanie ich. Eee, więcej też im się rzeczy tutaj nie zmieści, więc tak wygląda klasa, e, Boże, klasa cela klasy D u mnie w mniemaniu. Mam nadzieję, że wam się podoba, więc pierwszą budowlę mamy za sobą. Możemy się wziąć za coś większego. Um, hmm, myślę też za co, bo nie chciałbym się brać od razu za przechowalnię S C P sto siedemdziesiąt trzy, bo ona jest naprawdę duża e, i zbudowanie jej trochę by nam zajęło, więc okej, możemy ją zbudować, ale jakimś własnym stylem. Weźmy sobie e, floor, jakiś floor, tylko inny. E, może być B, ok. Weźmy sobie wall jakiś, nie tak jak poprzedni. Hmm. Wall, wall A. My teraz ostatnio wzięliśmy wall A. Ok, weźmy wall, wall white i zbudujmy jakąś taką swoją wersję klatki S C P, e, S C P sto siedemdziesiąt trzy. Myślę, że możemy na spokojnie, może nie zacząć tutaj, tylko troszeczkę dalej, na przykład tutaj. E, I zbudujmy. To jest podłoga, nie, to jest ściana, to jest podłoga, ok. E, zacznijmy sobie może od, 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 nie od podłogi, tylko od ścian. Ja proponuję zrobić tak, że tu będzie wejście duże na dwie, na, na, na dwie, na dwojkę drzwi i teraz będzie się to trochę rozszerzyć. Tak, trochę w bok, trochę znowu w tą stronę. Mm, ja bardzo lubię ten typ, zaraz wam pokażę jaki typ. Eee, tak, i tu już mi się wydaje, że możemy na spokojnie zawężać. Zaraz wam pokażę jaki typ. E, lubię bardzo pokoi przechowawczych, pokoi takich do badania. Dobra, cyk, mamy to tak zbudowane. Możemy nawet troszeczkę dłużej, znaczy to możemy w ogóle bardzo długo pociągnąć. To nie jest problem, żeby to jakoś bardziej pociągnąć, bo to i tak będzie potrzebne, ok? Jeszcze troszeczkę, ok. Tak mi się wydaje, że może starczyć. I zróbmy mniej więcej ten sam proceder co tutaj, czyli cyk, cyk, I cyk. Dobra, zróbmy sobie odbicie lustrzane póki co tego, żeby to było takie pokraczne, małe pomieszczonko. Pięknie. Hmm, czy mi brakuje trochę muzyki? Tak, brakuje mi trochę muzyki. Możemy troszeczkę ją włączyć. Yy, I z drugiej strony mi wydaje się, że możemy troszkę inaczej to zrobić. Zrobić analogiczną sytuację, tylko w tą stronę. Czyli tak, tak. Yy, tam było na dwa, ok. Czy jeszcze jedno mogę sobie pozwolić? Teraz zobaczę, chcecie, chcę, żeby, chcę, żebyście zobaczyli, jak mniej więcej mam pomysł na to przechowalnię. Jest ona troszeczkę mała. Eee... Ok, tu zacząłem robić źle już, bo tu trzeba równo zrobić. Dobra, cyk, tak. Zróbmy tak, tak, o, dobra. Zaraz pokażę, jaki ja mam pomysł. Włóżmy sobie to wszystko podłogą, póki co tego dirta sobie zamieńmy. Brakuje mi trochę tutaj World Editora, który by pozwolił po prostu zamienić I D bloku e, trawy na zwykły blok tychże właśnie, tejże podłogi, którą mamy przy sobie. Dobra, póki co załóżmy, że... Okej. Załóżmy, że tu będzie kolejna ściana. Dajmy jakąś inną, żeby nie była ta sama. Ostatnio użyliśmy white wall, to może użyjmy wall E. Dobra. Oj, to ona, ona tylko pasuje na dół, ok. Teraz pokażę wam, o co mi mniej więcej chodzi. Dotąd, ok. Wall. Co my tam mamy jeszcze za ścianki jakieś ładne? To możemy, dobra, to dajmy po środku. Wall A. Wall, przepraszam. To będzie taka sama jak tam. Cyk, ok. I ta ma takie coś, tylko na górze. Ok, to będzie ładnie pasować. Dobra. Yy, I tu możemy sobie już zrobić jakąś, może mamy jakąś ładną taką, wiecie, taką bojową. O, to jest spoko. Yy, I można to zrobić na przykład o tutaj. Cyk. Na początku zróbmy sobie ściankę całą. Ok. I zaraz się tym pozbędziemy. To sobie wyłożę tą podłogą, którą chciałem. Mm, <laughs> tą podłogą, którą chciałem, czyli tą tutaj floor B. Ja naprawdę nie mam pomysłu na ten film. Uważam, że... W sensie, ja się, przyznam wam, ja się dobrze bawię budując, mi się fajnie to buduje. Mam nadzieję, że wam się też to w miarę jakoś fajnie ogląda, bo totalnie nie mam pomysłu na ten odcinek. To wyłóżmy sobie tą podłogą. Cyk, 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 cyk. Teraz wam pokażę, o co mi konkretnie chodzi. Time set trzy tysiące, nie trzysta, trzy tysiące, cyk. Oczywiście standardowa komenda, zawsze pamiętam u takiego youtubera, RoxMB się nazywał, kozackie filmy z Minecrafta kręcił, zawsze było timeset trzy tysiące na, na, na dzień. Jeżeli go oglądaliście, możecie napisać to w komentarzu. Dobra. Eee, rozbijmy to na trzy w takim razie. Rozbijmy to na trzy i ok. Tu możemy zrobić tą ściankę do samej góry. Na środku tą, a na tutaj tą. Ok. Teraz tak, door. Mm, tu weźmy to.
No bo to, to jest S C P ściana, więc ją użyjmy. Hanga doorsy, tech doorsy, jak one wyglądają? Mm, załóżmy, że jeszcze, ok, jeszcze mogę to tutaj wyłożyć, bo to i tak będzie inna ściana. Jak wyglądają tech doorsy? A, chyba są wyższe. Tak, są wyższe, ok. Podobają mi się te tech doorsy, ok. Są ładne. A tu możemy dać takie drzwi i będzie w porządku. Czy ja je mogę normalnie otworzyć? Nie, one chyba nie są do otwierania. One są na guzik, czyli K. K, K, K. Czy mamy coś na klucz? Key panel. Żeby to po prostu wyglądało jakoś fajnie. Okej, nie działa. <laughs> eee, dobra, to niech nie działa, ok? Dla mnie to nie jest problem. I teraz tak. To ma ładnie wyglądać przede wszystkim. Tu sobie zrobimy okienko, ok? Czy mamy jakieś y, glass? Jakiś reinforcement może. E, jakoś takie wzmocnione. Reinforcement stained glass. E, przez które mało co wydać, widać. Glass. Hmm, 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 hmm. Okay, zróbmy to, ok? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Daj mi to do ekwipunku. Powiedzmy, że jest reinforcement, jest wzmocnione, ok? Dobra, weźmy na górę i ok. I tu, tu jest generalnie tak, strefa biegająca, tu jest strefa do badań, tam zaraz sobie montniemy jakieś stoły, będziemy sobie mogli patrzeć na mrugacza oczywiście za tym. Właśnie, czy jest coś takiego jak Class D? Class D personnel, no to halo, zbudowaliśmy klatkę, to go tutaj nie damy. Otwórzmy i wmontujmy tutaj Class D. Proszę, jest klasa D, witam klasa D, dzień dobry. To jest twoja cela, mam nadzieję, że się będziesz dobrze bawić. Tam sobie oczywiście zbudujemy później mrugacza, znaczy zbudujemy, postawimy go sobie. Tylko pytanie, jakie, jaką ja tu chcę podłogę? Bo jak wiemy, mrugacz ma to do siebie, że on musi w tej charakterystycznej mazi być, floor. Ona tam musi być czyszczona. Pocket Dimension, H C Z, S C Z. Hmm, to brzmi dobrze. Albo, mm, dobra, brzmi dobrze. Ta muzyka jest za głośna. Cyk, wyłóżmy to jego tą podłogą. Ogólnie to strasznie fajnie wygląda to, to, to. Więc można, mi się wydaje, że można to jeszcze tu podmienić. O. Spoko to wygląda. Dobra. Cyk, wyłóżmy to tą podłogą i jak wiemy, mrugacz musi to swoją maź mieć, czyli zasymulujmy to, że to jest krew, ok? A krew oczywiście w Minecrafcie najlepiej robi się za redstone'a. Tak, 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 tak. Krew, redstone, redstone jako krew w Minecrafcie to jest po prostu klasyk sezonu. Nawalmy tego dużo, bo mrugacz lubi mieć brudno w celi. I za chwilę będziemy mogli go tu respić, tylko pozostały nam dekoracje. Czy możemy dać na przykład dead body jakieś? Nie, nie ma nic takiego, nie ma czegoś takiego jak dead body, okej. Myślę, że możemy to na spokojnie wyłożyć swego rodzaju jakimś, jakimś sufitem, okej. Myślę, że ten szary L C Z będzie spoko. Wyłóżmy to sufitem jakimś, później to sobie oczywiście oświetlimy jakoś, ale póki co sobie wyłóżmy to.
Mm, tutaj no wyłożę, co się będę. Bo tak i tak to nie będzie zbytnio widoczne. U mrugacza też możemy tym wyłożyć. Mam nadzieję, że się mrugacz na mnie nie obrazi, ani naukowcy badający go. E, wiem, że prawdopodobnie złamałem miliard możliwych, nie wiem, sposobów zabezpieczania mrugacza. Ja wiem, okej? Ale chcę sobie po prostu luźno pobudować w Minecrafcie. Ja lubię w Minecrafcie budować, mimo że totalnie nie umiem, a w Minecrafta zacząłem o wiele dużo pykać ostatnio, o wiele więcej. Um, więc, więc, więc e, trochę się w niego wciągnąłem. Takie luźne pobudowanie w Minecrafcie e, może mnie troszkę odprężyć od tego wszystkiego. Wy to widzicie w piątek o czternastej, jutro wpada, jutro wpada niespodzianka, coś w klimatach komentarzy. Jeżeli dotarliście do tego momentu, możecie na przykład napisać paznokieć w komentarzu, bo ja, ja myślę, że ten film będzie miał mały watch time, przez to, że tu się nic nie dzieje, tylko ja sobie buduję i gadam z wami, więc jutro będzie niespodzianka, jeżeli dotarliście do tego momentu, napiszcie paznokieć e, i zobaczymy, jak dużo osób dotarło do tego momentu. Ok, Factory Door brzmi spoko. No nie mówcie, że nie. No nie mówcie, że nie brzmi spoko, jak brzmi spoko. Okej. Lamp. Wydaje mi się, że tutaj możemy sobie na spokojnie posłużyć się tymi lampami. Jedna lampa, druga lampa, trzecia lampa, czwarta lampa. Ok? To wygląda spoko. Jeżeli chodzi o te, no to tutaj przydałaby się jednak inna lampa. Na przykład small lamp. Na przykład wyłożyć jakoś tak od boku, ok? Ja wiem, że ja łamię tysiąc procedur kontaminowania mrugacza na ten moment, przepraszam, rzeźby, ale ja się po prostu dobrze bawię, dobra? I chyba w tym o to, chyba o to w tym wszystkim chodzi, tak? Dobra, jest w miarę oświetlone to od boku, wyjdźmy sobie. Te drzwi oczywiście zamknijmy. I tych oczywiście nie da się otworzyć. Strasznie mnie to denerwuje, więc je wymienimy. <laughs> Wymienimy je na Laboratory Doors. Brzmi sztos. No nijak nie jak brzmi sztos. Dobra, i to oczywiście, jak to ja lubię różnorodność, montnę sobie oczywiście jeszcze inne drzwi, znaczy jeszcze inne lampy, czyli te, bo czemu by nie. E, też powinienem mieć na przykład na brightness na pięćdziesiąt, o właśnie, żeby było trochę raśniej i sobie to jakoś udekorujmy oczywiście. E, S C P Building Blocks. Uważam, że tak, na początku najważniejsze jest w tym wszystkim jakieś krzesła biurowe są spoko, ok, i do tego jakiś stolik. E, na przykład można wyłożyć mm, stolikiem praktycznie każdą tu. Serio, to jest taki stolik? <laughs> Myślałem, że to jest jakiś taki wyższy stolik. Living room. A no tak, było napisane, Gabor, wystarczyłoby przeczytać. To też jest taki mały stolik? Okej, to jest inny stolik i to mi się podoba. Cyk. Okej, to można tak wyłożyć, to taka lada przechowawcza. W sumie, jakby nie patrzeć, to żeby to, to było większe do obserwowania tego mrugacza, można też wyłożyć na przykład tutaj to. Mam nadzieję, że nikt się na mnie nie obrazi. Cyk, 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 cyk. Pięknie. Żeby to było jednak większe do obserwacji tego mrugacza. Wiem, że to nie ma całkowicie sensu, ale podoba mi się ta budowla. Dobra, no to co? Przydałoby się też również nasze wcześniej wspomniane krzesełka. Oj, zniszczyłem lampę. Mm, cyk, cyk, oj. Dobra.
Trochę duże są te krzesła, ale okej. Okay. Sobie można dwa dać, jedno tu, drugie tu. Okej. Są duże te krzesła, okej. Okay. Co? Ten motyw z tymi, z tymi mi się bardzo podobał, więc można go zastosować tutaj i w tym również rogu. Czemu nie? To jest spoko, to wygląda jak taka rura. Dobra, czy ja coś jeszcze mogę jakoś fajnie udekorować? Hmm. Telewizor brzmi jak idealne miejsce na takim właśnie... Nie wiem, co tu by miał robić telewizor, ale on lewituje i brzmi jak slime. Okej, porzućmy ten pomysł. Lampa, komputer, no przecież, no komputer jest tu najważniejszy. Cyk, jeden komputer, drugi komputer, no bez komputerów to byłoby ciężko. E, nasze te, mała lampa jakieś, hmm. Vermin suppressor, chicken, desk, a to deski już mam, więc to nie jest potrzebne. Syrena, no wydaje mi się, że taka syrena powinna się tu pojawić. Może nie tutaj, bo to jest to miejsce, więc na przykład możemy dać ją tutaj. W razie czego taka syrena, jakby coś tu się działo, można ją zastosować. No i standardowo, żeby było też jakieś, jakieś, jakieś tutaj szafeczki. Oczywiście jest to w miarę klas-, klaustrofobiczne, ale uważam, że w porządku. Zamknijmy sobie tutaj drzwiczki. Pytanie, czy coś jeszcze tutaj możemy zamontować. Hmm, o, mi się wydaje, że tak. Na pewno kilka szafek, typu na przykład to może być wszystko w szafkach. O, tak na dwa, to będzie w porządku. Dodatkowo udaje, wydaje mi się, że mogę na przykład tutaj zamontować e, coś takiego. Mm. <laughs> Wydaje mi się, że to wygląda już spoko, więc jedyne, co nam pozostało, to wmontowanie tutaj mrugacza, czyli S C P sto siedemdziesiąt trzy. Token? Token go zrespi? A, unlock knowledge. Nie, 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 nie. To mnie obchodzi coś innego. Mm, S C P Documents. Jezus, zabrakło najważniejszego. A! A skąd ja wiem, który to label? A, dobra, czy to jest... A, dobra, sto siedemdziesiąt trzy. Mm, sto dwadzieścia cztery. sto siedemdziesiąt trzy, oczywiście. Zabrakło tego wszystkiego. Zamontujmy to sobie tutaj, oczywiście nasza piękna przechowalnia. No i powoli przydałoby się znaleźć jajeczko, dokładnie tak. Yy, a, no to rzeźba, Boże. A, nie umiem w angielski. Hey Google. Hey Google. Hey Google. Yy, jak, kurde. Jak jest rzeźba po angielsku? Skulpture, skulpturę. Sculp, jest nasze skulpturę, deskulpturę.
Cyk. A no tak, peaceful, ma to sens. Easy, jest nasze sculpture, nie patrzymy się na niego, powinien móc się ruszać teraz. I nasz oczywiście pokój do obserwacji z komputerami. Pięknie po prostu, jestem dumny z tego, jak to wygląda, okej. Można na przykład Scientist, jest to jakiś Scientist? Nie, jest Class D. To uważam, że Class D też można wmontować. Nie wiem, na przykład tutaj można jednego wmontować albo dwóch. Mm. Niestety nie mam scientistów, e, chyba. Doctor. Doktor Plague oczywiście będzie, oczywiście to... <laughs> Nie no, klasa D tutaj oczywiście bardziej pasuje, więc zamontujmy tutaj też również klasę D. I uważam, że jestem w pełni spełniony, jeżeli chodzi o, mm, o, o zbudowanie. Zbudowaliśmy sobie um, taką basicową przechowywalnię S C P sto siedemdziesiąt trzy. Ona wygląda tak z zewnątrz i oczywiście obok sobie zmontowaliśmy e, S C, znaczy naszą klasę D, która znikła. Boże, a nie, jest tutaj, siedzi na stole. E, podoba mi się to, więc takie dwie rzeczy sobie zbudowaliśmy. Mam nadzieję, że taki odcinek, naprawdę miałem pomysł co wstawić, więc pomyślałem, że to będzie git budujący, jak ja to sobie widzę. Może dużej różnicy nie ma, ale... O nie, klasa D! Nie! Ej, ale to tak działa? Jaka ta, jaki mrugacz! A jak więcej ich na respie? To nic się nie stanie, zbugował się mrugacz. Dobrze, ja wam gorąco dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się w kolejnych. Tak wyglądało budowanie S C P. Jeżeli wam się coś takiego spodoba, pobudujmy sobie jeszcze coś takiego. No więc są takie luźne, chillowe, budownicze odcinki. Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzeciki. Do następnego wbić na serwer Discord, grupę na Facebooku, fanpage, Instagram. Oczywiście również kanał Twitch. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do następnego, trzeciki. Cześć, cześć.